Szanowni Państwo, gościmy dzisiaj w naszym programie pana Karola Hadrycha. Dzień dobry.
Witam pięknie.
Jest pan wokalistą, muzykiem, kompozytorem, pracownikiem sektora kultury, a także członkiem Rady Miejskiej w Porębie. Krótko mówiąc, człowiek orkiestra. Jak pan znajduje na to wszystko czas? W końcu doba ma 24 godziny tylko.
No przede wszystkim dobry rozkład dnia, Myślę, że wyrozumiałość żony to na pewno.
Dnia. O, to najważniejsze.
Tutaj trzeba powiedzieć, że te wszystkie zajęcia, te wszystkie rzeczy związane z pracą zawodową, z pracą artystyczną, z pracą społeczną, wolontarystyczną, no umiejętnie udaje mi się pogodzić, dlatego że myślę, że to działanie, które podejmuję, sprawia mi dużą satysfakcję, radość, ale myślę, że nie tylko mnie, bo te osoby, z którymi jest mi dane współpracować i za co dziękuję tym osobom, też odczuwają właśnie taką satysfakcję, że to wspólne działanie przynosi określone owoce, określone efekty i przekłada się to później na jakieś, powiedzmy, wspólne dzieło, wspólne dobro służące ogółowi, prawda? Bo jeśli podejmujemy jakieś działania, to przede wszystkim po to, żeby publiczność, czy mieszkańcy, czy uczestnicy tych naszych projektów czerpali z tego określoną satysfakcję.
Mówi pan o dobrej organizacji dnia. W takim razie, jeśli jest dobra organizacja dnia, to ma pan też czas wolny, że tak powiem? Czy...
Myślę, że tak. Przede wszystkim czasem wolnym jest dla mnie muzyka, bo siadając, powiedzmy, do instrumentu, czy będąc na próbie, to naprawdę odpoczywam. Sprawia mi to wielką radość, satysfakcję i jest to dla mnie przede wszystkim, powiedzmy, zresztą praca zawodowa w sektorze kultury, prawda, jako pracownik kultury również jest dla mnie, że tak powiem, takim obszarem radości. Przynosi mi to bardzo dużo takiego działania z pasją, prawda? Nie ma takiego czegoś, że idę do pracy i o, znowu dniówka, znowu męczarnia, tylko po prostu radość, bo działania kulturalne wiążą się również i z muzyką, i z twórczością, i z różnymi ciekawymi projektami.
Mhm.
Nie ma monotonii, nie ma takiej rutyny, prawda?
Czyli można powiedzieć, że muzyka jest pańską taką pasją, tak?
Oczywiście, tak. Myślę, że ta muzyka, z której płynie, prawda, radość, wrażliwość, uśmiech, która też jest takim obszarem, który jednoczy, prawda? Rzadko kiedy, no chyba się jeszcze nie spotkałem, że muzyka dzieliła, aczkolwiek wiadomo, są słuchacze, którzy lubią taki gatunek, taki gatunek, ale myślę, że Całokształt muzyki jako, powiedzmy, całość, myślę, że jest takim obszarem bardziej właśnie integrującym, spajającym i to jest piękne, że właśnie w tej branży mogę działać. Cieszę się właśnie, że było mi to dane gdzieś tam z góry od szefa, że w tej muzyce mogę się realizować, spełniać i mam nadzieję przynosić jakąś też radość innym.
A jeśli mielibyśmy tutaj wymienić jakiś taki moment przełomowy w pana karierze, to co by pan wymienił? Czy to nie było przypadkiem wystąpienie w programie Szansa na sukces? I kiedy to miało miejsce?
No na pewno, ale trzeba tutaj powiedzieć, że ta cała, powiedzmy, edukacja muzyczna rozpoczęła się, powiedzmy, w piątej, szóstej klasie szkoły podstawowej. I do dzisiaj, powiedzmy, muszę powiedzieć, że zaczęła się przygoda z moim obecnym, że tak powiem, kolegą scenicznym. Mówię tutaj o panu Darku Kurzaku, u którego ja się uczyłem, a dzisiaj jest nam dane razem właśnie współpracować. Ale po drodze oczywiście nie sposób nie wspomnieć Romka Grabowskiego, od którego bardzo dużo, dużo, dużo rzeczy się nauczyłem. Obecnie, który dzisiaj mogę liczyć zawsze na wsparcie pana Stawarza, pana Piłki Grzegorza, mojego obecnego szefa. Także wiele, wiele osób zawsze służy radą i ja się też chcę uczyć od nich, bo nikt nie jest, że tak powiem, jak żeśmy tu sobie powiedzieli w kulisach, alfą i omegą.
Alfą i Omegą.
Ale wracając właśnie do tego momentu przełomowego, to myślę, że na pewno takim momentem przełomowym, który dał mi taką wiarę w siebie, że to ma sens, jest właśnie udział w Szansie na sukces. Był to 2012 rok, marzec, pamiętam.
A pan sam wpadł na to, żeby zgłosić się do takiego programu, czy ktoś panu to zaproponował?
To znaczy wcześniej w styczniu telewizja nadawała, telewizja Dwójka, bo Szansa na sukces odbywała, emisja Szansy na sukces w telewizji polskiej 2 miała miejsce i po prostu były informacje, że jest casting w Krakowie, także niedaleko.
Powiedział, że pan by się nadawał po prostu. TVP2, tak.
I postanowiłem pojechać, spróbować. No, gdzieś tam miałem za sobą jakieś występy na przeglądach, festiwalach i z powodzeniem, i nie z powodzeniem, bo to wiadomo, różnie, różnie, różnie bywa, ale postanowiłem spróbować i <clears throat> organizatorzy sugerowali, żeby śpiewać piosenki zespołu Raz, Dwa, Trzy na eliminacjach i taką piosenkę też przygotowałem. I co ciekawe, kiedy już wszedłem do studia na przesłuchanie, po zaśpiewaniu tej piosenki fragmentu Raz, Dwa, Trzy, pani producent zapytała mnie, czy znam piosenki Bogusława Meca. A mnie to bardzo odpowiadało, bowiem z tym artystą łączyła mnie taka więź emocjonalna utrzymywana już od wielu lat, bo pisaliśmy ze sobą maile, wysyłaliśmy sobie życzenia na święta.
Czyli pan był jego takim, można powiedzieć, fanem, tak?
Tak, tak, właśnie ten tembr głosu, ta taka charakterystyczna postać człowieka w czarnym płaszczu, w czarnym kapeluszu.
Mhm. No właśnie, bo jak pan śpiewał piosenkę Jej portret, właśnie Bogusława Meca, jak pan wszedł do studia, to Bogusław Mec od razu pana rozpoznał i nawet był w stanie stwierdzić, ile pan ma córek.
Witam starego znajomego, bo naprawdę znam Karola Hadrycha.
Witam.
Znacie się, tak?
Bardzo często odpowiada mi tak na maile, spotykamy się, jest taki mój fan od lat.
Rozumiem, ale chciałbym podkreślić,
Serdecznie się pozdrawiam. Nie poznałem cię w ogóle na początku. Także
że to nie może mieć wpływu na werdykt.
w ogóle nie.
Będziesz obiektywny z panią Małgosią? Jak?
Zwłaszcza przy Małgosi.
No tak.
Będę czuwać.
Także Karol, trzymaj się mimo wszystko.
No, zachęta jest.
Nie dziękuję.
Teraz pytanie tylko.
Żona, dwie córeczki, zawiercie, wszystko się zgadza.
Wszystko wie o nim.
Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt, bo tego nie wiesz nawet sama ty. W tańczących wokół szarych lustrach dni rozbłyska twój złoty śmiech, przerwany w pół czuły gest. W pamięci składam wciąż pasja z samych serc.
I proszę sobie wyobrazić, że z tej całej rzeszy wykonawców w Polsce, od tych młodszych po tych starszych, los mnie skierował na Bogusława Meca, co dla mnie było też wielką radością, ale właśnie też takim wyzwaniem, żeby podołać tym piosenkom, bo to nie są też, powiedzmy, piosenki łatwe, tak jak na przykład jej portret.
Mm. To taki jego hitowy w sumie numer, prawda?
Tak, to taka jego wizytówka muzyczna, aczkolwiek jeśli słuchacze by zapoznali się, że tak powiem, z jego pełną dyskografią, to naprawdę można znaleźć wiele, wiele naprawdę fantastycznych kompozycji.
Ale lepszych od Jej portret, tak pana osobistym zdaniem?
To znaczy, ja myślę, że piosenka Jej portret jest taką najbardziej rozpoznawalną dla słuchaczy jego produkcją, prawda? Natomiast on sam zresztą w tym odcinku powiedział, że taką jego zdaniem piosenką w odczuciu taką najbardziej ulubioną jest piosenka Nie biegnij tak. Mniej znana, ale również bardzo, bardzo piękna. Ale wracając jeszcze do tego udziału, to chcę powiedzieć, że w życiu nie ma przypadków, ale wykonanie tej piosenki i właśnie to rozpoznanie To też wiązało się też z tym, na co zwrócił uwagę pan Wojciech Mann, żeby to nie miało wpływu właśnie na werdykt. I nie, myślę, że nie.
A miało wpływ?
No, ja myślę, że nie.
Bo pan dostał wyróżnienie, tak?
Ja myślę, że nie. Natomiast wiadomo, wykonawcy, którzy śpiewali w Szansie na sukces w tym odcinku, no, byli doskonałymi, są doskonałymi wokalistami, bo utrzymując kontakt z niektórymi do dzisiaj, wiem, że nadal śpiewają i w teatrach, i w domach kultury, także jeżdżą też na festiwale, także to nie są osoby z przypadku.
A pan dostał wtedy wyróżnienie, prawda?
Tak, ja dostałem wtedy wyróżnienie. Kolega Darek dostał pierwszą nagrodę za piosenkę Przyjaciele po to są. Też piękna, piękna, piękna kompozycja. I z tego co pamiętam, chyba Marysia dostała jeszcze wyróżnienie za piosenkę, już nie pamiętam tytułu dzisiaj, ale było nas trzech laureatów.
Mhm.
No, odbieram to jako naprawdę taki sygnał i taką szansę właśnie, szansę może
Jak sama nazwa programu wskazuje, prawda?
na sukces, ale z zachowaniem takiej pokory wobec tego, takiej normalności, żeby nie wpaść w taką, że tak powiem, hura optymizm, samozachwyt, pychę, tylko z pokorą zacząć coś tworzyć.
Mhm. Hurra optymizm.
I wpadłem na pomysł, żeby zacząć robić swoje piosenki, bowiem no, śpiewanie coverów, no to, że tak powiem, no chyba na niczym się,
Mhm.
no z niczym dalej nie można zajść, prawda?
No nie.
Mając swój repertuar, to zawsze jest ta szansa, że ta, może nie pierwsza, może nie druga, ale może ta siódma piosenka,
Ale raczej pan zaczynał od coverów, prawda? Jak każdy, prawda?
tak, jak każdy oczywiście, ale pomyślałem, że skoro inni piszą piosenki, bo kompozytor to powiedzmy jest bardzo duże słowo, ja piszę piosenki, no to pomyślałem, żeby dać sobie właśnie tą szansę, słuchać z jedną piosenką, drugą, nie poddawać się, bo to jest zawsze tak, że jedna nie wyszła, druga nie wyszła, no to już nic ze mnie nie będzie. Nie. Cały czas piszę, cały czas tworzę, a która piosenka się spodoba publiczności, to chyba nikt z wykonawców nie jest w stanie przewidzieć, bo kto na przykład z tego, na przykład z gazet możemy wyczytać, że na przykład Budka Suflera by postawiła na takie tango, które kiedyś było wielkim hitem, i chyba do dzisiaj na pewno jest, kiedy oni na tej płycie mieli powiedzmy szereg fajniejszych, moim zdaniem, i zresztą sami wykonawcy mówią z tego zespołu, kompozycji, prawda?
To jest sprawa.
Chyba tego się nie przewidzi.
Chociaż ich najpopularniejszym taką piosenką jest chyba Jolka Jolka, mi się wydaje.
Chyba tak, na pewno, ale to już pokolenia, powiedzmy, naszych chyba rodziców bardziej pamiętają niż te pokolenie, które dzisiaj dojrzewa.
Tak, tak. Dobrze, ale jednak mówmy o panu, a nie o Budce Suflera, prawda?
Tak jest, oczywiście.
Bo właśnie został pan człowiekiem roku 2012 roku powiatu zawierciańskiego, zgadza się? I to chyba miało duży związek z tym, że pan właśnie wystąpił w tej szansie na sukces, tak?
Tak, Dziennik Zachodni co roku organizuje taki plebiscyt Człowieka Roku. I redakcja do mnie zadzwoniła, bo właśnie w tym plebiscycie wyróżniałem osoby, które właśnie albo medialnie zaistniały, albo są laureatami jakichś różnych sportowych.
W sensie zadzwoniło, że jest pan nominowany, tak?
Także czy jestem zainteresowany udziałem w tym plebiscycie, bo redakcja chce mnie nominować.
A jaka była pana pierwsza reakcja na tego typu telefon?
No bardzo miło, dlatego że przecież no, myślę, że każdy czy to sportowiec, czy wykonawca, czy pracownik naukowy, no robi coś też dla jakiejś też takiej satysfakcji, to bardzo miłe, że dostrzeżono i doceniono ten, powiedzmy, wkład pracy i moją osobę, z czego się bardzo cieszę.
A pamięta pan może, z kim pan konkurował w tym plebiscycie?
Oj, pamiętam, że był na pewno przedstawiciel Straży Pożarnej, chyba pan komendant.
Z Poręby, tak?
Nie, Powiatowej Straży Pożarnej, bo wtedy chyba wydaje mi się, że była prowadzona akcja ratownicza po wypadku pociągów w Szczekocinach, o ile mnie pamięć nie myli.
Nie. Aha, powiatowej.
Pamiętam, że byli też przedstawiciele chyba oświaty, sportu i tak dalej. Chyba było nas 7, może 6, już nie pamiętam. No i w tym gronie zacnym znalazłem się ja. No i było głosowanie, prawda, ludzie z powiatu mogli wysyłać SMS-y. Dostałem też duże wsparcie właśnie z miasta, w sensie plakatów, promocji tego plebiscytu. No i udało się głosami właśnie widzów otrzymać ten zaszczytny laur w siedzibie, tak, Dziennika Zachodniego.
I odebrał pan nagrodę w siedzibie Dziennika Zachodniego, tak?
Wszyscy laureaci z powiatów województwa śląskiego się spotkali na tej gali. Każdy przedstawiciel powiatu dostał właśnie nagrodę w sensie dyplomu i pamiątkowej statuetki. No jest to bardzo miłe.
A dzięki temu pan został też nominowany później do plebiscytu Człowieka Roku Województwa Śląskiego, tak?
Tak, ale już w tym plebiscycie, że tak powiem, już byli lepsi, już byli bardziej docenieni, a ja już gdzieś tam się znalazłem, chyba już nie pamiętam, w środku tego rankingu.
Tak, tak, no. Zgadza się. Mhm. Współpracuje pan też z innymi grupami muzycznymi, wokalnymi. Na jakiej zasadzie odbywa się ta współpraca?
To znaczy, moją pracą zawodową jest praca w sektorze kultury jako pracownik Miejskiego Ośrodka Kultury w Łazach. Pozdrawiam całą moją ekipę.
Pozdrawiamy.
Natomiast poza pracą w Łazach współpracuję z ośrodkami kultury m.in. w Porębie, w Siewierzu, prowadząc zespoły artystyczne. Częściowo jako instruktor, częściowo jako wolontariusz. I powołałem w tym roku stowarzyszenie Studio Art, dlatego że duża rzesza właśnie choćby tych uczestników moich już pracujących, którzy obecnie pracują zawodowo, chce nadal śpiewać. Dlatego wpadliśmy na pomysł, żeby powołać takie małe stowarzyszenie, które będzie się zajmować właśnie muzyką, działalnością taką artystyczną, a zarazem też promocją i miasta, i regionu, i powiatu zawierciańskiego, i województwa śląskiego, poprzez udział w festiwalach, poprzez nagrania różnych projektów muzycznych, choćby tak jak teraz nagraliśmy dwie świąteczne takie niespodzianki w wykonaniu właśnie różnych wykonawców.
Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi.
Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców dni. Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń i rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, to w rączkach dziecka może kryć się broń.
Uciekali, uciekali, uciekali.
Na osiołku przez pustyni żal
Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej.
ukryć dziecię, bezcenny ich skarb.
No, grupa Sweet Voices to właśnie jeden z zespołów, które jest mi dane prowadzić już chyba od 3 lat.
Mhm.
Jest...
Jakieś też nagrody chyba się pojawiają z tą grupą, prawda?
Tak.
Koncertujecie, tak?
Zaczynaliśmy w składzie 5-osobowym. Jedna dziewczyna podjęła edukację w innej szkole i podjęła już edukację w szkole muzycznej na Śląsku, a 4 dziewczyny pozostały i w tym składzie niezmiennie działamy chyba już ponad 2 lata.
Mhm.
No, dziewczynki zaczynały w wieku no, dziecięcym, można powiedzieć, zresztą nadal jeszcze są w tym wieku, powiedzmy, no, już nastolatki, bo by się pewnie obraziły, jakbym powiedział, że dzieci, w wieku takim już dojrzewania. Współpraca układa się naprawdę fajnie, bo dziewczyny są niezwykle ambitne, chętne do pracy. Pracujemy dużo, spotykamy się w tygodniu czasami 2-3 razy, nawet jeśli jest taka potrzeba i trzeba coś dopracować, tak powiedzmy na tip-top. Generalnie zaczynamy też robić repertuar już własny. Można oglądać już teledysk dziewczyny na YouTube. Jest to piosenka Żyj, żyj każdym dniem.
Idę wciąż do przodu, chociaż czasem wiatr wieje mocno w oczy, łudzi się, że ja łatwo zrezygnuję z wielkich planów mych, a ja się nie poddam, bo chcę pięknie żyć.
Czy istnieje jakiś schemat, kiedy tworzy pan jakiś dany utwór? Czyli co najpierw powstaje, muzyka czy tekst? Jak jest łatwiej?
Ja wolę pisać muzykę do gotowego tekstu i wiele już takich piosenek właśnie powstało. Czy to z panią Ewą Olszańską-Rok, czy do swoich tekstów, czy dla innych wykonawców, to wolę mieć najpierw tekst, bo tak mi jest po prostu gdzieś łatwiej.
A pana Te znakomite wszystkie utwory widzowie mogą usłyszeć w telewizjach takich jak TVS Silesia czy Polo TV.
Tak.
Jak to się wszystko zaczęło, że właśnie tam widzowie mogą to oglądać i cieszyć się pana muzyką?
Wysłałem demo do wydawnictwa w Warszawie chyba 3 lata temu, właśnie z pierwszą piosenką Powiedz jeszcze raz, którą możemy właśnie zobaczyć na ekranie, pierwszy teledysk.
Powiedz proszę jeszcze raz, tak chcę, niech się dowie, jak gorąco kochasz mnie od lat i że możesz zrobić wszystko, aby nasz tak bezpieczny mały świat mógł pozostać tak do końca, tak do końca.
I piosenka Powiedz jeszcze raz została, że tak powiem, przez wydawnictwo zauważona, zaakceptowana. Powstał teledysk, powstał teledysk, który miał premierę we wrześniu właśnie chyba 2015 roku, o ile się nie mylę. I potem już z wydawnictwem nawiązałem dalszą współpracę. Powstały kolejne produkcje, takie jak Tylko mnie kocha i Lwica, które również możemy sobie właśnie tutaj oglądać. Powstał też bardzo ciekawy duet z Adamem Hrolą. Jest to wykonawca, który obecnie przebywa w Stanach Zjednoczonych, którego też pozdrawiam. Adasiu, pozdrawiam Cię serdecznie.
Pozdrawiamy.
I duet ten dziewczynie tej myślę, że bardzo przypadł do gustu, bo możemy zobaczyć, że ta piosenka ma ponad już milion wyświetleń w serwisie YouTube, także myślę, że jest to bardzo dobry wynik przede wszystkim dla mnie jako debiutanta, bo mimo wszystko ja cały czas się czuję też jako taki debiutant w branży, no bo w porównaniu na przykład z Adamem, czy z takimi zespołami jak na przykład Akcent, czy zespół Boys, czy powiedzmy nawet tutaj na Śląsku Mariusz Kalaga, czy pani Teresa Werner, no to wiadomo, że to są już wykonawcy dojrzali, doświadczeni, którzy już mają za sobą bardzo dużo lat działalności.
Choćby Mariusz Kalaga na przykład. Werner. Znani publiczności takiej szerokiej.
Ale chciałbym kiedyś właśnie dojść do tego pułapu, ale wiem, że to jest proces, praca, praca, praca.
A czy ma pan jakieś takie hobby niezwiązane z muzyką? Coś takiego w ogóle istnieje? Jakieś spędzanie wolnego czasu gdzieś poza muzyką?
To znaczy poza muzyką najchętniej czas spędzam z rodziną.
Z rodziną.
Zabawa z dziewczynkami moimi, zabawa czy wspólne spacery rodzinne z żoną, z dziećmi, wyjazdy do rodziny. To jest chyba taki czas taki miły, dobry. A poza muzyką myślę, że sportowo czy rekreacyjnie też lubię spędzać czas, o ile czas mi pozwala.
Bo tu już rzeczywiście na te przyjemności jest mniej, ale generalnie takim największym hobby jest muzyka, a czas wolny każdą chwilę staram się spędzić jak najwięcej dla rodziny, żeby te właśnie w tej dobie 24-godzinnej znaleźć dla nich ten czas.
Się zmieścić. W takim razie życzymy troszkę więcej tego wolnego czasu, żeby pan mógł spędzać go z rodziną. Dziękuję bardzo.
Ja również i składam najlepsze życzenia panu, wszystkim telewidzom i całej redakcji dobrego roku.
Właśnie. Życzymy wszystkiego dobrego. A ja tu chciałem jeszcze przypomnieć, że naszą telewizję, nasze programy można oglądać na telewizji kablowej IT.com oraz DGNet na kanale 106.